Sprawdziłam grupy tradingowe guru, byłam też w płatnej platformie, a teraz wszystko mam za darmo. Tylko my pokazujemy prawdziwe straty. Wszędzie widzisz te same fake stories. pięćset procent zysku miesięcznie, milion zarobiony z telefonu w tydzień. Młodzi bogacze w Ferrari, słyszałeś o tym? A gdzie straty? Gdzie prawdziwe nauka, uczciwa edukacja z błędów? I słuchaj uważnie, bo to właśnie nas wyróżnia od reszty. W Akademii Traderów pokazujemy absolutnie wszystko. Zyski, straty, błędy, sukcesy, porażki. Uczymy się z prawdziwych, nie wyretuszowanych doświadczeń. Mamy dwadzieścia jeden edukatorów. Uczymy się w realnym czasie. Transparentne wyniki bez ukrywania przykrych prawd. Widzisz naukę z błędów, a nie fałszywe perfekcjonizmy marketingu, realistyczne analizy w danym momencie, a nie nierealne obietnice, szczera edukacja, a wprowadzanie w błąd reklamy? Akademia Traderów, jedyne miejsce, gdzie szczerość zawsze wygrywa. Napisz prawda, jeśli chcesz uczyć się autentycznie, w realnym czasie, w sesjach live i to wszystko za darmo.